Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku, tak, w dzisiejszym odcinku udało mi się zdobyć deskę. Gdzie mamy tu deseczkę? Udało mi się zdobyć deskę i dzisiejszą deskę sobie w odcinku sprawdzimy. A jeżeli chcecie, żebym sprawdził teraz tą deskę, to nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę, lajkacza i dzwoneczko. Tak, jeżeli to zrobicie, to jesteście naprawdę super. I nowy dźwięk lajkacza to zostaw. <laughs> No często będę powtarzał, chociaż nie jest do końca prawda. <laughs> I tak możesz zostawić lajkacza, bo to jest naprawdę fajne, że mi pomagasz i subskrypcję też, bo czym więcej was, to większa armia i będziemy coraz więksi na YouTubie, a to więcej was, więc coraz więcej moich widzów i się bardzo z tego cieszę. Zobaczcie, wtedy jestem tak ucieszony jak taminka. A dzisiaj, tak jak mówiłem, sprawdzimy sobie deseczkę. Deseczkę, żeby zdobyć, jest naprawdę ciężko, chociaż zdradzam informację, wchodzi nowa deska. W kolejnych update'ach będzie wchodziła nowa deska Superboard albo coś tam i ona będzie także impossible, czyli wręcz niemożliwa do zdobycia. No zobaczymy, jak to wszystko będzie. Możliwe, że wejdą też automatyczne zbieranie petów i takie różne duperele. Wszystko to wejdzie i tak. Możemy zobaczyć, zebraliśmy, co mamy. Trzeba mieć 25 tysięcy dropów. Na live udało mi się zebrać, mam 25 500, więc tu widzicie, że to jest 500 dropów nadwyżki. Czyli naprawdę grałem mało po live. Znaczy na live w sumie nawet wbiłem to. I 24 godziny gry. No gry mam 1800, to jest już prawie 32 godziny gry tak naprawdę. Bo tu jest 95%, więc tu jest mi blisko, jest do 90, 32 godzin gry. Więc no naprawdę fajnie wszystko idzie do przodu. A my co? Jeżeli zostawiłeś łapeczkę w górę, zostawiłeś lajkacza, dzwoneczka, to pokażę ci kilka trików związanych z deską. I użyjemy sobie deski i tak oto wygląda. Wchodzimy na deskę z Q. Nie wiem niestety, jak się wchodzi na telefonie. Grałem dzisiaj na telefonie, szukałem, nie wiem, jak się wchodzi. Mamy deseczkę, zobaczcie. Przebiegniemy stąd do tamtej ściany. Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No takie prowizoryczne liczonko 5. A teraz będziemy liczyli z deską. Raz, dwa, trzy, o i trzy. Widać od razu dużo szybciej. Od razu nie, fajne rzeczy z deską. Możemy wejść sobie tutaj. Deska od razu wyżej skacze. Fajne rzeczy z deską. Z deską nie spadacie, tylko opadacie. Deską opadacie, więc spokojnie, na przykład jak idziecie sobie tutaj, to wam pokażę takiego małego triczka. Tu jest bardzo wysoko. Nie będziemy szli do nowej krainy, ale tak, o. I zobaczcie, opadacie powolutku. Dobra, teraz wam pokażę może kolejne rzeczy, bo jak widzicie, mapa jest jeszcze wyżej. Jest możliwość wydostania się z jailbreak, o tak. Skakujecie tutaj, to jest jeden ze sposobów tu. I wskakujecie tutaj na ten daszek. Co dalej z tego daszka zaraz wam pokażę, jest drugi sposób. Wskakujecie na jajeczko. O, możecie być na jajku. I wskoczyć tu. Ten sposób jest trudniejszy, ale da radę. Najtrudniejszym wszystkim jest tu. Trzeba skoczyć tu I stąd skoczyć tutaj. To jest bardzo ciężkie. Ale jeżeli komuś się uda, to może z deseczką sobie zbugować giereczkę. Ajajaj, dobra. I teraz zrobiłem to za pierwszym razem, a teraz tego nie zrobię w ogóle. Dobra. O nie, i może was też odbić czasami. Dobra. Ajajaj, dobra. Muszę się skupić i to zrobić. To jest naprawdę ciężkie. No i byłem, ale spacja mi nie zaliczyło. To dlatego to jest ciężkie. Dobra. No nie, zaraz. Za pierwszym razem mi to wyszło, a teraz mi nie chce. O, jest, udało się. Dobra, ważne, żebyście na zielony wskoczyli i gdy już wskoczycie tutaj, możecie wyjść poza mapę. Już jesteście poza mapą. No, i wtedy na spokojnie tutaj możecie robić co chcecie. Możecie na przykład sobie skoczyć tu, tu, tu. I możecie być tu z deseczką. Okej, więc lecimy teraz jeszcze raz na najwyższe miejsce w jailbreaku, tędy i zeskoczymy sobie powolnym spadaniem. Tutaj, jak to fajnie wygląda. Dobra, tu. O nie, ja tam nie wejdę. To jest najwyższe miejsce, ale nie da rady tam wejść. Albo tędy. Tutaj i tu nie, nie da rady tam wejść. No dobra, to sobie spadniemy tutaj i idziemy na nową mapę. Także wiem, że no wiadomo, na mapie plażowej nie wiem, czy jest jakieś miejsce, gdzie można by było się stąd wydostać. Od razu deseczka. Deseczka wygląda tak. Okej. Deseczka, no to wiadomo, deseczką chyba się dostaniecie tylko w to miejsce łatwiej. Tutaj się wchodziło. O. <laughs> Tu dostaniecie się sami. Zawsze tu się dostawało z podsadzką kogoś. Tak? A, dobra, no. Tu trochę tak, trochę tak. Aha, tu tak, o. I tu dostaniecie się sami, więc bez pomocy możecie teraz się dostać w te miejsca, gdzie wcześniej potrzebna była pomoc. No, więc na luzie możecie stąd wyjść. Ale fajnie teraz to wygląda, na ten domek. I tu po drzewach możecie skakać. Ej, tego to nie wiedziałem. Dobra, to tu fajne jest, że skakanie po drzewach. Dobra. Ej, to jest kozackie tutaj. Dobra, to lecimy tu. O nie! Dam radę? Nie dałem rady, dobra, trudno. Lecimy na dżunglę, na dżungli, coś ciekawego gdzie na dżungli? Dżungli nie, dżungli znalazłem gdzieś miejsce, gdzieś jest wyjście, że jest gdzieś miejsce, żeby wyjść. Ono jest chyba tutaj. Gdzieś, nie, tu chyba. Nie pamiętam, naprawdę, nie pamiętam, to jest gdzieś tu. To miejsce jest gdzieś tutaj, musiałem to teraz znaleźć. Znaleźć to było naprawdę ciężko, ale gdzieś tu jest. Pamiętam, że ktoś wysyłał mi na privku, jak to zrobić.
Mam. Miejsce jest gdzieś tu. Tak, tu. Wchodzicie tutaj. I tutaj się jakoś wchodzi. Dobra. Tu się jakoś wchodzi. Okej. Tu się jakoś wchodziło. Tu. Tu mam dziurę. Tu mam dziurkę. Ja naprawdę nie wiem. Tu mam dziurę. Tylko teraz jak? Może deseczką. Tu jest dziura jakaś. Albo to zamknęli, albo nie, ale tam aż dało radę wejść. Ja to na pewno przetestuję. Jeżeli tak, to wam to dogram. Możliwe, że to się tak jakoś robiło. Jakoś tak, o. Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Jakoś bokiem. Wiem, że tam da radę. Dobra. O, jestem! Jestem, dobra, udało się. O, nie wiedziałem, że da radę. Dobra, jest, udało się, zrobiliśmy to. <laughs> Ale da radę, dobra, jest. Czyli tam da radę zrobić to. Mam nadzieję, że nie dostanę za to bana, ale jest. Tu jest? Nie, tu jest... A, tu jest jeszcze jedno zamknięcie. Ale zobaczcie, możecie wyjść poza mapkę. O, wow, jak daleko jestem. Ej, to jest konkret. Jeszcze tu można spaść. Można! Wow, nie, dobra, można spaść. Ale dobra, jest, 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 udało się. Na zimowej krainie raczej nic nie ma, z tego co wiem. Okej. Ale możecie wyjść poza mapkę. Jesteśmy, dobra. Jak to się robi? W tym miejscu. Ej, zobaczcie, to już w ogóle jestem tu z tyłu. Ciekawie. O nie! A, te drzewa latają! A, tutaj mam. Dobra, tu. Tu coś jest, czy nie ma? Może jakiś sekret? Nie ma, dobra. A tu jest drzewko? O, dobra, wow, się przestraszyłem, że nie dam rady. Dobra, tu. Okej. Tu mamy skrzynki. Aha. Tu mamy mały problem, bo jesteśmy za mapą. A dobra, tu jest jeszcze jedna ściana, więc nie. No dobra, <laughs> się nie udało. Albo tu. Może wrócić. Nie, nie da rady. To tam był ten jedyny wóch. No dobra, drodzy widzowie. Muszę teraz lecieć. Dam radę chyba dolecieć ten. Do zimowego. Dobra, tędy.
Okej, na luzie. O nie! Nie! Co? Wow, tego to ja się nie spodziewałem zupełnie. Ej, tego widzowie to ja się zupełnie nie spodziewałem, że tu jest takie miejsce. Ojejku. Ej, tego to się nie spodziewałem. Co tu się dzieje? Preston mógłby to naprawić. Wow. Konkretna deseczka. Dobra. Musimy... A nie możemy stąd wyjść. Dobra, to widzowie, bo i tak na zimowej krainie nic już więcej nie ma, więc to jest ostatni sekret. <laughs> Możemy być tu na dole, chociaż nie wiem po co, ale dobra. Widzowie, ja wam naprawdę dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie. No i co? Jeżeli to wszystko zrobiliście, to jesteście najlepsi na świecie i pamiętajcie o tym, żeby to robić. Na razie, trzymajcie się!